Powiatowe Centrum Sportowe w Staszowie. Jeden z najnowocześniejszych obiektów sportowych w województwie świętokrzyskim. Kompleks sportowy z krytą pływalnią, zjeżdżalnią, basenem dla dzieci, jacuzzi, sauną oraz halą sportową wyposażoną w ściankę wspinaczkową. Wszystko to w nowoczesnej infrastrukturze architektonicznej. Obiekt jest idealny zarówno dla dzieci, młodzieży, dorosłych, jak i seniorów. Zapraszamy do Powiatowego Centrum Sportowego Staszów, ulica Oględowska sześć od szóstej do dwudziestej drugiej. Powiatowe Centrum Sportowe w Staszowie podzielone jest na dwie strefy. Strefę pływalni oraz strefę sportu. Strefa pływalni oferuje basen pływacki, basen rekreacyjny, saunę, jacuzzi oraz zjeżdżalnię. Baseny przystosowane zostały dla osób niepełnosprawnych. Obiekt jako jeden z nielicznych w województwie świętokrzyskim i ościennych ma możliwość prowadzenia zajęć rehabilitacyjnych w wodzie dla osób niepełnosprawnych oraz dla małych dzieci. Strefa sportu to nowoczesne boisko wielofunkcyjne, które zaopatrzone zostało w systemy i czujniki usprawniające pracę sędziów podczas zawodów. Posiada także jedną z największych ścianek wspinaczkowych. Obiekt posiada także salę konferencyjną, siłownię oraz pomieszczenia do prowadzenia aerobiku. Powiatowe Centrum Sportowe w Staszowie to nowoczesna baza sportowa, różnorodna oferta zajęć, duży wybór terminów, przyjazna atmosfera i co najważniejsze, atrakcyjne ceny.